Godzina 14 na łowisku. Jest sobota, godzina 14:30. I co mogę Wam powiedzieć? Zimowy plan, odcinek 4. 2 stopnie na dworze. Jak zajdzie słońce, to marne szanse, bo jak zaczną przelotki mi zamarzać, ale się nie poddaję, walczę w poszukiwaniu ryb. Zimowy plan, czas start. Na razie jeden kijaszek. Czekam zaraz na kolegę, dojedzie, bo kolega dzisiaj typowo drapieżnikowo będzie atakował. Sensas, ten co ostatnio. Dosłownie ta sama, bo jej całej nie zużyłem, a za dużo jej dosypałem. A że jest zimno, to jej nic w ogóle nie będzie przecież. Także dendrobena gnojaczek, tutaj biały pinka jest w pudełeczku. No i co? Taki mamy piękny urok naszej wrocławskiej Odry. Oczywiście 2-3 kulki zrobię dla zrobienia szumu. Może coś tutaj się przyjdzie zadziać. O, takie. Żeby coś hałasu narobiło po prostu. Żeby ta ryba po prostu wiedziała, że ja się tu zameldowałem <laughs> dzisiaj. Drugi kij w gotowości. Jeżeli tylko będzie pierwsze branie i złowię rybkę, to od razu rozkładam drugiego kija. Chociaż może go rozłożę, nim cokolwiek <laughs> złowię. Dziwne nastawienie dzisiejsze jest, chociaż spowodowane jest to 2 stopniami na plusie. Świeża dostawa kukurydzy przyjechała, drodzy widzowie, drodzy słuchacze. Mister Krzychu już dojechał, także wraz z zachodem słońca, może jak narobię szumu z kukurydzy, to zamelduje się co innego niż jazgar. Co ja w ogóle, drodzy widzowie, wygaduję dzisiaj? Przecież to jest najlepsza pogoda na karpia, amura i tym podobne duże ryby spokojnego żeru. One uwielbiają temperaturę wody między 4 a 8 stopni. I taka jest dzisiaj temperatura Odry. Więc ja tutaj bez ryby nie wracam.
O, jak widzicie, mróz spiął w nocy, więc tak jak wam mówię, jest koło 2 stopni, ale się nie poddaję. Dzisiaj te śmieci zabieram stąd, bo tu nie przyjeżdżają, drodzy widzowie, wędkarze. Wiecie o tym? Tu nie przyjeżdżają wędkarze, tu przyjeżdżają kur i śmieciarze. No to jest po prostu absurd, nie? Ja tu tyle razy już sprzątałem, no ale czekam na rybę, nie ma co się kręcić, trzeba siadać i łowić. Jest drugie stuknięcie już, powiem wam. Pora rozłożyć drugiego kija, nie ma co tutaj lamentować. I słuchajcie, długo nie musiałem czekać. Odcinek czwarty zaczynam tradycyjnie od jazgara. No taka sytuacja jest, nie? No długo dzisiaj nie pohulam, drodzy widzowie, bo jeśli zacznie mi się zbierać szron na przelotkach i na plecionce, to już po wędkowaniu. A ja nie będę używał żadnej chemii, jakichś olei i tym podobnych różnych, chociaż nie wiem, może coś wymyślili przez te lata.
Pięknie. O! A to masz? Anakonda. Z dużym takim, tym małym. Spróbujemy. Rękawiczki gdzie ma? Oni zaraz wszystkie palce całkiem popękają. Składasz się?
Już chwila.
No nie wiem, gdzie machnąłem te rękawiczki. Dupa.
Na krześle?
O panie. Pięknie. Zobacz, jak to niesie. Tam gdzie chcę. O. Słuchajcie, prócz kukurydzy zrobiłem kilka typowo kul kukurydzianych, żeby poszło to w środek, żeby tą rybę jakoś też na różnych odcinkach wychwycić, nie? Jak ona wyczuje, że coś się dzieje, to może podpłynie. A w międzyczasie, jak nęciłem, to złowiłem kolejnego jazgara. <laughs> A tutaj już 4 dendrobeny prawie zakładają. Ale zachód piękny, co? No i dobra, teraz z tymi kulami trzeba jeszcze machnąć. No i dobra, i teraz mogę machać kukurydzą. To jest daleka szarpie, ale nie wiem co. I czy w ogóle coś <laughs> tam jest, ja nie czuję dzisiaj. To pierdołki biorą, jazgary.
Nic nie ma. Ale oskubany jest. O kurde. Ale ożarty. <laughs> No, jest oskubany mocno. No dobra. Zanęcony. No i było branie delikatne i co? Nie zaciąłem. Znaczy zaciąłem, ale się nie wciąłem.
No dobra. No Mareczek na razie spokojnie. Tak, bo tam coś cieknie w tym busie i delikatny.
Nastąpiła chwila ciszy, ale teraz znów nastąpiły brania. Nie wiem, czy to drobnica, czy coś może większego, ale te brania są strasznie delikatne.